Pokój dobro dzisiaj w naszym studiu o Radio FM minister generalny całego naszego zakonu.
Nel nostro studio Ministro Generale.
Pokój dobro.
Pokój dobro.
I to pytanie pierwsze, jedyne i fundamentalne.
Prima domanda è l'unica.
Po co dzisiaj franciszkanie, co mogą dać franciszkanie współczesnemu światu?
Cosa possono dare i francescani in questo tempo di oggi al mondo?
Innanzitutto far vedere il volto bello di Gesù attraverso la loro vita,
Przede wszystkim poprzez swoje życie pokazać światu piękno oblicza Chrystusa.
attraverso la testimonianza della fraternità contro tante divisioni che ci sono,
Poprzez świadectwo życia wspólnego w świecie, który jest bardzo podzielony, w którym jest wiele podziałów,
della riconciliazione e della pace che sono molto urgenti,
nieść pokój i też pojednanie, które są bardzo potrzebne w dzisiejszym świecie.
e poi restando vicini ai più poveri, ai più piccoli della società, agli emarginati.
I drugie to pozostać blisko, blisko i wiernie z najbardziej potrzebującymi, biednymi, odrzuconymi.
San Francesco voleva che noi annunciamo il Vangelo con la vita e poi con la parola.
Święty Franciszek chciał, żebyśmy, jego bracia, głosili Ewangelię najpierw swoim życiem, a potem dopiero za słowami.
Allora possiamo stare in tutti i luoghi, possiamo fare tante cose con questo obiettivo.
I możemy w wielu miejscach być, służyć, ale zawsze właśnie z tym podstawowym założeniem, z tym celem.
E vorrei concludere, una grande, grande povertà oggi è la dimenticanza di Dio, soprattutto nel nostro continente.
Wielką biedą dzisiaj jest przede wszystkim zapominanie o Bogu we wszystkich częściach świata.
Molti vivono come se Dio non ci fosse.
Wielu żyje tak, jakby Boga nie było.
Noi non siamo maestri, non dobbiamo fare attività esterne, ma <clears throat> vogliamo che le nostre fraternità, le nostre case siano luoghi dove si può incontrare questo mistero.
My nie jesteśmy specjalistami od różnych innych rzeczy, ale powinniśmy być właśnie świadkami, gdzie mogą ludzie właśnie spotkać tą tajemnicę Chrystusa.
Quindi noi essere uomini di fede e testimoniare questo.
My powinniśmy być ludźmi wiary i świadczyć, pokazywać to ludziom.
E poi i francescani sono uomini gioiosi e quindi questa è la grande testimonianza e anche il dono che possiamo fare, la gioia.
I franciszkanie powinni być ludźmi radosnymi, więc to jest też taki dar, który powinniśmy dawać, emanować tym darem na innych ludzi.
Dziękuję.
Proszę bardzo.